Cześć, witam Was na moim kanale, ja jestem Arisu i jak widzicie, dzisiaj przychodzę do Was z quizem. Cztery zdjęcia, jedno anime, tak więc zaczynamy. Troszeczkę pobawiłam się i chyba już ustawiłam tą ostrość, więc jeżeli w poprzednim odcinku, albo w poprzednim, bo nie wiem w sumie kiedy to dodam, w sumie nagrywam łotakowy program, sierpień i ten film w tym samym momencie, zaraz jedno po drugim, więc w tamtym filmie chyba ostrość nie była zbytnio dobra, a tutaj chyba już wreszcie będzie. Ok, zaczynamy, tak jak mówię, cztery zdjęcia i jedno anime. Ja sobie wezmę kartkę, wezmę sobie długopis i będę sobie zapisywać punkty standardowo. Jedziemy. Ok, mam dziesięć sekund, super. E, są kilka stopni trudności. Ok, trzy na trzydzieści pięć punktów, więc spoko. Na trzydzieści pięć jedziemy. O, fuck. Zaczęło się trudno. Strzelam Fairy Tail? Fairy Tail? Fairy, Fairy Tail? Kompletnie nie mam bladego pojęcia. Udało się. Nie oglądałam tego, ale coś kojarzyłam. Te właśnie wróżki i tym podobne. Dobra, to jest akurat proste i jest to Atak Tytanów. A, no. Tak, Atak Tytanów, więc dwa punkty. Może sobie będę po prostu pisać dwójkę, a nie kreski. Tokyo Ghoul. Ej, to jest ogólnie proste. Bardzo proste. Jak na razie. Potem może być yy, ciężej. Um, Sao? Nic to? Ale trafiłam. Haha. Dobrze, że ostatnio oglądałam Sao, to wiem, co tam się dzieje. E, Death Note. To musi być Death Note. I mamy piąty punkt. Jak na razie idzie zarąbiście. Um, czy to będzie... Jak to się nazywało? Ono Exorcist. Właśnie to chciałam powiedzieć, ale zapomniałam nazwy. A więc sobie nie piszę punkty, żeby nie było. Dobra, Assassination Classroom. To, to jest pewne. To na stówę musi być Assassination Classroom. <coughs> No jak na razie nudno, bo wszystko wiem. W sensie w większości wiem. Albo One Punch Man, albo Boku no Hero Academia. Strzelam Boku no Hero Academia. Huh. Bo ogólnie jedno i drugie by pasowało. Eee, Kurositsu, Kuro, Kuroshitsuji. Tak to się nazywało, tak. Jeżeli ogólnie słyszycie jakąś dziwną, cichą muzyczkę, chociaż wątpię, żeby to było słychać, to ogólnie gdzieś tutaj coś jest, jakiś festyn, coś tego typu, więc... Dobra, to będzie pewnie One Piece. Na stówę. Ej, ale to jest trochę nudne, bo już, już ja już się nudzę, już się trochę wynudziłam, a nie chcę, żeby ten film był nudny. Więc no, dajcie coś trudniejszego, coś trudniejszego.
To jest ciekawe, bo nie mam bladego pojęcia. Szachy, gra, królowa, Alicja jakaś? No Game No Life. Dobra, tego jeszcze nie oglądałam, więc w sumie nie wiem nawet, co tam się fabularnie dzieje. Aha, nie piszę sobie. Dobra, tu jest yy, Mirai Nikki? Tak to się nazywało? No Gasayuno, no Mirai Nikki. Dysz, dyszka. Dziś dziesiąty punkt. Proste. Ogólnie to było akurat proste. Po pierwszym zdjęciu widać, że to jest Kimetsu no Yaiba. Tak. Jedziemy, jedziemy. No, dawać, dawać, pokaż, pokaż. Tak, Demon Slayer. Gumka. <laughs> um. Nie. Powiedziałam Tate no Yusha no Noragara, ale mi te strzelby coś nie pasują. Code Geass. Nie oglądałam, więc nie wiem, co tam się fabularnie dzieje, więc pewnie ma to jakieś tam powiązanie. Dobra, tu jest One Punch Man jak byk. Tak, tak, tu będzie dwunasty punkt. A to już jest poziom łatwy. Tamten był bardzo łatwy, ten jest łatwy. Pewnie najgorzej będzie z bardzo trudny. Oho. Czemu koronę wszędzie dają? Aha, Quality Crown. A, Crown. O. Dobra, nie mam. A Food Wars. To pewnie będzie Food Wars. Food Wars, Wars, no. Chociaż też tego nie oglądałam, a ponoć jest fajnym, śmiesznym anime. Więc kiedyś na pewno obejrzę. Kiedyś tam. Dobra, tu pewnie chodzi o ten, no. Noragami. Jest, udało mi się zgadnąć przed czasem. <laughs> Ogólnie ja nie lubię Noragami. Nie podobało mi się, dla mnie było trochę nudne, fabularnie i... Mm-mm. Kurczę, ta kosa coś kojarzę. Szkoła. Kurczę. Soul Eater, okej, dobra. Tego też nie oglądałam, a też mam w planie. E, Angel Beats. Musi być to Angel Beats. No, na, na stówę to będzie Angel Beats, piętnasty punkt. Czyli z wszystkich nie zgadłam pięć. No dobra, dobra. Um, jak to się nazywało? E, your, you, Your Lie in April. Albo po japońsku, jak było po japońsku? Shigatsu wa Kimi no Uso, tak było po japońsku. Eee, dobra, nie wiem, ale ten motocykl Durarara? Nie wiem, kompletnie nie wiem, ale wiem, że oni to chyba na tym jeździli.
Jak mi się udało. Czekajcie, czekajcie, bo ja chyba sobie... Y, czy ja zgadłam tamto? Tak, zgadłam Jura... Czy ja wpisywałam Angel Beats? Nie wpisywałam Angel Beats, bo to było dwudziesty... Dobra, wpiszę sobie za Your Life in April szesnasty punkt i za Durarara siedemnasty, bo już zapomniałam pisać punkty. E, Parasite. Ojejku, to było naprawdę bardzo fajne anime i w sumie wam polecam. Czy tam Kiseiju, bo jedna i druga nazwa jest dobra. Strasznie rozprasza mnie ta muzyka w tle, jejku. E, Parasite, tak. Naprawdę to było, było dobre anime. Ech. Ja bym kojarzyła, ale nie kojarzę. No wiecie. Niebieskie włosy? Akame ga Kill. Gagil, Kill. Ma w planie. Nie wiem. Konosuba? Chyba tak ten, ten no, kapelutek. Chociaż też nie oglądałam. Trafiłam, a chyba jest to dosyć fajne anime. Tak mi się wydaje. Patrzcie, no trafiam anime, których nie oglądałam. Hmm. Dobra, to jest Tate no Yusha Nanaragary. Jakby pierwsze zdjęcie ma oznaczać chwilę, drugie tarczę, trzecie właśnie Naofumiego, a czwarte zdjęcie to... Nie pamiętam, jak się nazywała. Raftalia. O. Czy ja sobie wpisywałam? Nie, nie wpisywałam. Dobra, dwadzieścia. Dobra, Yuri on Ice. To będzie Yuri on Ice. I to jest poziom hard. Dla mnie on jest tak samo prosty jak cała reszta, więc trochę dziwnie. Czy to przypadkiem nie będzie Toradora? Po jednym zdjęciu tak stwierdzam, po tym, tym tygrysie, więc Toradora. dwudziesty drugi punkt. To idzie mi naprawdę dobrze. Okej, dobra, skrzydła. Tego nie wiem, co to jest to trzecie zdjęcie? Szkielet? Nie wiem. Overload. Mm, Overload. Też tego nie oglądałam. Też mam w planie. Jak mi ta muzyka rozprasza. Kamera? Szkoła? Charlotte? Poczekajcie, ja sobie zobaczę. Czemu ta kamera? W sensie ogólnie Charlotte byłoby ciężko, bo tam ogólnie była taka dosyć, tam każdy miał swoje moce. Ale okej, ale Charlotte było dobre. To pamiętam. Dobra, tu już widać, że naprawdę jest ciężko. Dobra, ej, to jest ten, Clannad. Po Dango ko- kojarzę. To musi być Clannad. Tak, jest to Clannad. I sorry za mój głos, ale dosłownie mówię, ja, ja wstałam i ja zaczęłam nagrywać, więc... Czekajcie, jak się nazywa? Y, Lucky Star? Tak by mi to tylko pasowało. Ale może być Ero, Eromanga Sensei. No faktycznie.
Chomik? Chipsy? Dobra, to nie wiem. Nie mam bladego. Chomik? Mysz? Nie wiem. A, tego jeszcze nie oglądałam, ale no... Już widać, że jest ciężko. Przeraża mnie ten plastik tam na samym końcu, więc kompletnie nie wiem, o co chodzi. Aha! Z nazwą związane. Dobra, tego też nie oglądałam. Nie mam bladego pojęcia. Naprawdę zaczyna się robić tak ciężko. Wait. Ach, wojna. Dobra, dobra, ma sens. Ej, ogólnie to, to było cię... W sensie miało sens, ale... Dobra, muszę teraz tak myśleć na, na ten, nad nazwą, że w rysunkach jest nazwa. Aha, to już było koniec. Więc mam dwadzieścia trzy punkty na trzydzieści pięć. Nie jest najgorzej. E, jeżeli również robiliście ten quiz ze mną, to możecie napisać w komentarzu, jaki wyście mieli wynik. Zróbcie to, podbijcie mi trochę statystyki, napiszcie jakiś komentarz, proszę. E, tak więc okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. No i my, my oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku, więc pa pa!